Jeszcze byłem od razu skazany na z góry na bardzo... Tak myśleli, że jestem skazany na złe traktowanie, ale wielu, wielu osadzonych, wielu strażników, wielu oddziałowych w różnych miastach, w różnych więzieniach mi pomogło i za to bardzo dziękuję. Od czego tutaj zacząć? E, jak wiecie, złamałem nogę, a prędzej przygotowywałem się na walkę Fame M M A, niestety, ale w tamtym okresie, gdzie były długie streamy, gdzie dużo piłem, spałem do dwunastej i tak dalej, i tak dalej, czy impreza, czy streamy. Niestety moje serce było oddanej osobie, która nie zasługuje na to, no i przez to też olewałem wiele rzeczy, czy też bardzo się denerwowałem na streamach. No i na te godziny nie chodziłem. jeden euro od Serwusik, dziękuję ci bardzo. No i dostałem wezwanie do sądu, panie Zwierzyński, panie zrobił w terminie prac społecznych. No ja powiedziałem, że rozumiem, to, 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 ale panie Danielu, nas to nie obchodzi, panie zrobił w terminie, koniec. No dobra, no zrozumiałem to. Miałem y, mieć dozór elektroniczny, pierwszy raz byłem karany, groziło mi trzy miesiące, czyli kara zamienna za sześć miesięcy prac społecznych. No i pojechałem na apelację do Gdańska. No i przez cały dzień miałem sygnał, że mnie policja szuka. Tu mamy, tu taty. Mówię, zamkną mnie, będzie koniec, nie? Więzienie, co to jest? Człowiek nie wiedział, nie? Jak nie poszedł. No i dziesięć minut przed rozprawą w Gdańsku, przed apelacją, przychodzi policja, pan Daniel Zwierzyński, jest pan poszukiwany tutaj, tutaj. Proszę się pożegnać, pan idzie z nami. Niestety oddałem komórkę, oddałem pieniądze i to był mój błąd, bo nie wiedziałem, że pieniądze można przy sobie mieć, a te pieniądze by przydały. No i dobra. Czekałem z dwie trzy godziny na komisariacie tam w Gdańsku. Sprawdzali wszystko i tak dalej, i tak dalej. Porozmawiałem sobie z niektórymi policjantami, z starszymi, niektórzy w porządku. Mało co w sumie z tego pamiętam. No i panie Danielu, jedzie pan do Gdańska. Jest to więzienie na jakiej to ulicy było? Ale wiecie, co jest najlepsze? Człowiek w więzieniu nauczył się gwary więziennej i tam byłem na bieżąco i zapominałem słów z reala, czyli z naszego życia. A teraz jak już jestem na wolności od sierpnia zeszłego roku, to mi bardzo dużo tej gwary po prostu wyszło z tej głowy. Jaka tam była ulica w Gdańsku?
Tak będziesz siedział.
Zawsze tam mówili. Ojej, kto mi pomoże? Kto mi pomoże? Kurkowa, ja Kurkowa zawsze mówiłem. Kurkowa, pięć złotych Pablo, bardzo ci dziękuję. No i mnie zawieźli, słuchajcie, do więzienia. E, o lekarzach, o rehabilitacji lepiej nie ma co mówić. Ale tak czekam w takiej... To nie była przejściówka, e, to była taka bardziej na wydanie materacy, na wydanie bielizny, na wydanie tego, takiego...
Daniel, policję mamy.
Co?
Ścisz.
Co? A dlaczego ścisz? Gdzie? Przy drzwiach?
Cicho, nie drzyj się.
Bo się trze tą mordą, kurwa.
Alarm bombowy, ty. Znowu ty. Niby alarm bombowy. Nie ma szans w ogóle. Naprawdę? Alarm bombowy mówią, Nowaki.
Nie, nie mam już będzie. Gdzie jest? Gdzie jest? Kurwa, już muszę wypić, bo aż mi serce wali.
Co? Już dobra, nikt tu nie wchodzi. Alarm bombowy wjechał, ty.
No już się cała trzęsę, nie?
No ja też. Ale nie możemy, nie ma prawa.
Daj mi, kurwa, muszę wypić.
Nie, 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 mama, uspokójmy się.
Daj mi, muszę chyba, gdzie masz ten? Bo już cała.
Usp- ale uspokójmy się.
Ty, daj, gdzie masz, bo rękę muszę wypić. Pa, co się ze mną dzieje?
Widzisz, kurde. Ja dzwonię do... Ale zwała. Ja nie otwieram, nie ma szans w ogóle.
Agnieszka, ale cię wyruchałam na hajs, ty gruba świnio, a ty goha M M A co pluje ci na ten zachlany ryj, goha szmata goha szmata goha dziwka goha szmata pluje ci na ryj tuczniku trzy złote.
Witam pana. Dobry wieczór. Dzień dobry. No właśnie, ja czekam. Jestem ciekawy, o co chodzi. Dobra. Ja stoję przy drzwiach. Pan policjant, pani policjantka w maseczkach. Czekajcie, muszę papcie ubrać, bo aż mnie...
Rypać goha mnie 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 trzy złote.
Bomba, jo? Buty ubiorę. Nie przeklinaj, ja się nie denerwuj też. Widzicie, jak nasze zdrowie jest tutaj naruszane? Ktoś specjalnie znowu zadzwonił, ja się cały trzęsę też. Cały, normalnie mam drgawki, że to szok. Aż oddychać nie mogę, widzicie? Co z nami tutaj robią? A w siedemnastym roku było tutaj dwanaście interwencji, że jest bomba. Kochani, słuchajcie.
Dom ślego plan ślego trzy złote.
Niech to pójdzie w świat. dwanaście interwencji było, że jest bomba. Nowości, kochane Toruń. Kogo znaleźli? Ile osób złapali? Gdzie jest mój sprzęt komputerowy? Wszystko. Wszystkie sprawy umorzone. Dlaczego nas tak terroryzują tutaj? Dlaczego nigdy tej bomby nie znaleźli? Gdzie jest bomba w bloku? Jest koronawirus, każdy boi się o siebie, dba o rodzinę, słuchajcie. Każdy dba o rodzinę. Straż. Gdzie bomba w tych czasach? Gdzie znaleźli ludzi? Które te bomby tu były wzywane, czy coś? Już buty ubieram.
Złote pięć złotych.
Jo, ty.
Jak nie znajdą tej osoby, która zadzwoniła na ten telefon, macie to ludzie zapamiętać. Niech znajdą osobę, która zadzwoniła. Słyszycie sami, co się dzieje. Słyszycie sami.
Bakera, gdyby bił za donata, żygałbym jak bonus. Baker!
Oto
Witam pana.
Towarzysz Goha B Goha Goha trzy złote Goha jajko Goha okno, oczywiście złote.
Czyli co?
Spoko, że wróciliście. Jesteśmy z wami.
Trzy. Cały Jacek trzy, tak.
Pozdro towarzysze.
Mama Jacek.
Pozdrawiam patologiczną i
Dzień dobry.
Powiem panu tak, rok
Wszystkich widzów.
Co nie chodź tu?
Goha rodzina trzy złote.
temu był pan dzielnicowy, wszystko jest przygotowane tak, że jest mega spokój, nawet nie przekonamy nic.
Chodź tu.
Ja teraz się cały czas trzęsę, mama też ledwo daje radę. Chcę tylko powiedzieć, że nie nagrywał, żeby nic nie było. Ja zakręciłem to. W siedemnastym roku.
Goha K U R W J C W S Goha T K U R W I śmiata ty jebany huczniku będziesz zgłoszony C K U jak cię na matka ty ten papu usiadł na goha Nagram jak srasz na klatę gohy P W R Q P W dwadzieścia
Idź on sam do pokoju, nie? Ja nie będę się wychodzić, chciałam dostać.
Chodź mama Jacek.
trzy złote.
Nie, nie, broń Boże, proszę pana. Nie opuszczamy, nie, nie ma szans, tym bardziej teraz co się tu dzieje na świecie, nie? W domu cały czas siedzimy. Gdzie mam dowód? Tak. Dobrze, ja przyjdę tutaj.
Są
Słuchajcie, no mega afera się dzieje, nie? pięćdziesiąt złotych, dziękuję ci bardzo, no. Bomba znowu.
Co nie weź?
Gdzie ja mam dokument? Światła nie mam tutaj w tym.
Michał Matysik napiszcie pozdrawiamy z Nowakiem Gochą trzy złote.
No się denerwujesz. Daj ta spokój, ja na pewno.
Nie wiesz?
Ja siedzę cały czas teraz już w ogóle nie będę, bo chyba
Nie opuszczamy!
Wuwa pozdrowienia dla Błażeja z Rębiechowa pięć złotych.
zaraz do szpitala pojadę. Daj ta spokój, on się wykańcza przez takie coś.
No jeszcze pan karetkę będzie musiał wezwać za mamę, że się cała trzęsie nerwowo.
Nie no, teraz jeszcze nie no, już nie przesadzę.
Dobrze, jak coś to zgłaszać, tak?
Tak, co nie weź?
Dobrze, no ale no... Gdzie mam dowód?
No weź podejdź.
Nie wiem, proszę pana, dane podam najwyżej.
Dobra, to telefon, tak?
Tak.
Renata Łukasz i Mati masz gościu na jedzenie
Pan zna na pewno.
Tak, znam.
lub psa coś dwadzieścia złotych.
Tak, siedem trzy zero osiem
Co? No weź się w rękę.
siedem sześć pięć trzy.
Erostart kropka p l seksrandki erostart kropka p l zapraszamy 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 seksrandki erostart kropka p l trzy złote.
Max, nie pierdol. Przecież mowa się wykończy. Weź się do pokoju. Zamknij się.
Denis pozdro menele dawać na ścianę pięćdziesiąt złotych.
Wiecie co, to jest normalnie makabra. <laughs>
Cygnotoki Sakata pani Gosiu, ale pani ładnie wygląda, pozdrawiam Jamniczek X D pięć złotych.
Dzięki, już jestem zdenerwowana. Oj, no.
Patryk Daniel Jacek Gosiu, cieszę się z waszego pobytu.
My nie zmarnujemy drugiej szansy, tylko kurde, ktoś tam marnuje.
Ale mam jedną prośbę. Nie zmarnujcie drugiej szansy. Od losu umie powtarzaj swój stary błąd.
No siadaj tu trochę się zajmij też tym, a nie latasz jak głupek.
Bardzo proszę zostaw z nami jako nowy człowiek. trzy złote.
Ech,
Kareta, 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 jaca mama logo kareta, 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 gosia mama kareta, karet, karet, kareta, mama, mama, kareta, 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 bana, mama, logo, kareta.
Też bałagan jaki nie wiem.
Trzy złote.
No masakra, nie?
Tam ktoś chyba jest.
No bomba, no strażacy przyjechali wszędzie.
Pozdrawiam panią Gosię pięć złotych.
Ja już się zdenerwowałem. Też to już jest...
Słuchajcie, ja... Nie wiem, co wam powiedzieć mam, nie?
Czekaj, nie drzyj się, bo to okno otwarte mamy. Ja muszę się uspokoić chwilę. Pięć minut przerwy.
A pan mówi, policjant, pan miał wrócić dzisiaj chyba, nie?
Jaki piękny wieczór, kurwa.
Ja mówię tak, on, no jak zawsze u pana bombowo jest, nie?
O, no i koniec. No i koniec challenge'u.
Jaki koniec challenge'u?
Eee.
A stąd... Patrz, tu, jeżdżą, słyszysz, jaca?
Śmieć.
To było pługu, jo, w takim momencie. Pa, donate aż wywaliło, donate aż nie działają. Co tu się dzieje, nie? No a zapytali, czy według procedur ja jestem zobowiązany, ja nie wyjdę z domu, nie będę swojej rodziny narażał na COVID dziewiętnaście, tak? Słuchajcie. Jest epidemia, jest stan epidemiologiczny i ja nie pozwolę wyjść z sąsiadami, którzy niektórzy nas nie lubią, w twarzą w twarz stać w takiej, w takiej sytuacji po prostu. Donate się zepsuły. Zepsuły donate.
Ludzie bez tabu, grupa tak. No już straż tutaj się teraz... Ale się trzęsę, aż mi szyja lata cała. Uuu. Wszystko się zepsuło aż. Tak. Błąd na ekranie. Demzons wysłał sto pięćdziesiąt złotych. O ja, no nie wiem co mówić, mnie to zatkało. Nienawidzę takiej sytuacji. Tyle interwencji było, że jest bomba u nas. W bloku, tak? Czy w mieszkaniu. Do nas nikt nie wchodził od wielu godzin. Drzwi są zamknięte. Tutaj nikogo nie było od trzech tygodni, jak nie więcej. Od ponad miesiąca. Nie na żaden ban na tipa. Zaraz będzie naprawione wszystko. Czekajcie, zobaczymy okno. Pomóż mi tu, Jaca, dobra? Jaca, nie gadaj, że też jest zepsute.
Nie.
Ja pierdolę, rolety zepsute. Zobacz. Powoli.
Powoli musisz zrobić to.
Zepsute są. Zepsuli nam rolety. Zepsuli nam rolety. Wszystko zepsute.
No masz.
Zobacz, jest straż.
Tu nie widać.
Naokoło pojechali.
Tam stoją.
Daleko?
Tu.
Gdzie?
Tu. Z tej strony.
Ojejku. Ale mam nerwy, tak, tak się czuję. O ja. Człowiek półtora roku nie nagrywał, chce włączyć sobie spokojnego streama. Za dużo nerwów, nie?
Tu, tu na rogu stoi.
Ale po co to robią? Tu chodzi też o sąsiadów. Niektórzy mają tutaj dzieci może nawet. Ktoś zadzwonił, robią takie akcje. Mama mi się cała trzęsie, ja też się trzęsę. Że tu jeszcze karetki nam nie było potrzebnej. Gdzie ja tam pojadę do szpitala? Tam niektórzy zarażeni są niestety. Bo system C F zablokował ciebie, bo masz dużo requestów. Co to jest? Co to jest request? Jeny.
Zapytań mnóstwo, na, mnóstwo napiwków leci. Słuchajcie, wysyłacie tyle donate'ów, e, drodzy widzowie, że wywaliło po prostu stronę. Kolejne sześć złotych od Bobek. Wszystko wam, e, wszystkie donate'y się wyświetlą. I oni myślą, że ty nas atakujesz. Aha, film, zrozum Jacek, firma, która chroni donate'y, jest jakby antywirusem, myśli, że my ją atakujemy, bo tyle jest zapytań yy, na naszym kanale, że ta strona potraktowała nas jako wrogów, że robimy atak, D D O S-y. Tyle donate'ów wysyłacie, rozumiecie to? No tak zawsze było przecież, zawsze tak było. Zawsze jesteście najlepsi i będziecie. O ja, y, trzeba będzie każdy donate przywrócić. Spokojnie, nie panikujmy. Nie panikujmy. Pidr pięćdziesiąt jeden złotych wysłał. O ja. Ale donate lecą.